Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Witam po południu. Dzisiejszy poranek był troszeczkę trudny, więc nie nagrywałem nic, natomiast już jest ok i witam po południu. I dzisiaj mamy mega ciekawy temat, który Ci bardzo pomoże przynajmniej zmienić Twoją perspektywę. Jeżeli znasz ten koncept, to trudno, zapraszam do kolejnych odcinków. Jeżeli nie, to Ci na pewno się przyda, ale dam Ci parę ciekawych spojrzeń, czyli procent składany. Cała zasada jest bardzo prosta. Weźmy za przykład naszych finansów. Mamy załóżmy 1000 zł. Dzisiaj 1000 zł. Odkładamy na konto, gdzie mamy 5% zysku w skali roku, więc po pierwszym roku będziemy mieli 1050. Natomiast gdybyśmy te pieniądze zostawili, to za 2 lata nie będzie to już 1050, bo to nie ma sensu, ale znowu od tych pieniędzy, które zebraliśmy na danym koncie, mamy znowu 5%, czyli mamy 1102 i za 25 lat mamy 1629, co brzmi tak sobie, gdy mamy 5% i nic nie dokładamy do tego konta. Natomiast gdy spojrzymy sobie na to, na taki bardzo hardkorowy przykład, ten przykład jest taki, że mamy jeden grosz, jeden grosz. Mamy jeden grosz i zasada jest taka, że się podwaja co roku. Okay? Kto zna ten przykład, to będzie już wie, o co chodzi, kto nie, to zaraz zobaczy coś ciekawego. Czyli pierwszego roku mamy 1 grosz, drugiego roku mamy 2 grosze, bo podwoiło się, i potem trzeciego roku mamy 4 grosze, bo się podwoiło. No i ile mamy za 30 lat? No oczywiście 5 368 702 złote i 12 groszy. No Mireczko, dlaczego Ci o tym mówię? No bo sobie cały czas czytam tę książkę The Almanack of Naval Ravikant i ten temat związany z procentem składanym jest cały czas poruszany. I my zazwyczaj go znamy z kwestii finansów, a ja jeszcze dam dzisiaj parę przykładów, gdzie to w świecie przede wszystkim internetu bardzo się przydaje. Więc finansowo musimy szukać tego typu rzeczy, które są w stanie się z czasem i z czasem kumulować. To bardzo pomaga. Im coś kupujemy długoterminowo, co rośnie, tym lepiej sobie zostawić to długo i niech rośnie, chyba że mamy jakąś potrzebę, żeby to wyjąć. Prosta zasada. Jeżeli chodzi o kwestię kariery, też trzeba rozważyć to, że budować pewne rzeczy, które są w stanie działać wtedy, gdy my śpimy, albo rzeczy, które potrafią działać bez nas. Jeżeli pracujemy tylko swoim czasem, to niestety, gdy przestaniemy pracować, nic nam nie rośnie. A teraz dam Ci takie dwa przykłady, które w połączeniu świetnie działają. Czyli pierwsza rzecz, jeżeli działamy gdziekolwiek, czyli mamy jakąś wiedzę, mamy jakieś doświadczenie, warto zrobić z tego produkt online, czyli zamienić naszą wiedzę w jakikolwiek produkt. I mogą to być różne rzeczy. Mogą po prostu być kurs, który pewnie wiesz, że takie rzeczy istnieją. Mogą to być książki, może to być jakaś platforma, grupa membership, mogą to być jakieś dokumenty online i tak dalej. Co nie znaczy, że przestajemy robić naszą pracę, ale mamy coś, co jest w stanie pracować wtedy, gdy my śpimy. I zaraz powiem Ci, dlaczego to jest takie ważne w tym koncepcie. Mamy na przykład kursy w akademii, które sobie są i cały czas istnieją. Sobie leżą tutaj.
Czy ja do Ciebie teraz mówię na wideo, czy nie ma, one sobie tu spokojnie leżą. Same rzeczy, które stworzymy online, nic za dużo nam nie wnoszą i nie zauważymy tutaj idei procentu składanego, który będzie nam działał. Ale jeżeli na przykład tworzymy jakieś wideo, albo tworzymy jakieś wpisy, albo nawet działamy w social media, to pamiętajmy, że część tych rzeczy przeminie, ale część rzeczy będzie cały czas dostępna dla ludzi. Dlatego też mega istotne jest to, że gdy tworzymy jakieś rzeczy do internetu, to nie przestawać od razu, ale robić, robić troszeczkę dłużej, bo wtedy działa właśnie ta idea procenta składanego w kwestii na przykład wyświetleń i kliknięć w twoje linki. I weźmy sobie za przykład takie wideo, gdzie mamy tutaj Mireczka, który jest sobie w wideo i to wideo zostało nagrane sobie jest. One ma 13 tysięcy wyświetleń, prawdopodobnie za rok będzie miało 20 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Sobie jest, w internecie działa. To wideo, które teraz nagrywam, ono też będzie w internecie. I teraz nawet takie proste rzeczy jak umieszczenie jakichś prostych linków pod swoimi wideo i raz na jakiś czas ktoś wchodzi też i klika. Wchodzi na portal Akademia, czy wchodzi na 3 poziomy i sobie patrzy tutaj na 3 poziomy, o, jest jakiś Mireczek, jakieś zadanka, no dobra, rozejrzymy się, co tu jest, o, jest jakaś lista mailowa, się zapisze i wtedy po prostu też jest kontakt mailowy z tą osobą. Natomiast praca, którą my tworzymy dzisiaj, tą tutaj teraz, tworzę na przykład w tej chwili te wideo, ona nie jest tak na zasadzie, że ja je zrobię i przepadnie. Ona po prostu będzie i będzie razem z tymi nagraniami, które były robione przez ostatnie lata, się kumulowało. I to jest ta idea, którą widzimy właśnie w różnego rodzaju kwestiach w social media, czy budowaniu biznesu, czy budowaniu swojej kariery, że na początku coś robimy, to jest tak bardzo, bardzo powoli, ale potem po pewnym czasie zaczynamy zauważać te wielkie wzrosty. Tak jak właśnie patrzyliśmy na przykład z groszem. Na początku mamy 1 grosz, 2, 4, 8 i tak dalej, a potem mamy 5 milionów 368 7. Więc bardzo istotne jest to, żeby myśleć właśnie w swojej karierze nad tym, żeby robić rzeczy, które mogą być dostępne online, aby ludzie mogli się o nich dowiadywać online i z drugiej rzeczy robić różnego rodzaju rzeczy do internetu, czy to będą rzeczy na social media, czy na podcasta, czy na wideo, czy na co jeszcze zostało, czy na bloga, do których ludzie będą mogli wracać z czasem i gdy dodasz jedną rzecz, to ona będzie się kumulowała w te inne. Dlatego gdy myślisz właśnie o swojej karierze czy budowaniu firmy, bardzo istotny jest ten temat, żeby mieć jakiekolwiek zasoby, które są w stanie działać tak jak z tą ideą procentu składanego. Jakie to rzeczy? No wspomniane rzeczy, podcast, YouTube i tak dalej. Oczywiście lista mailowa, jeżeli mamy listę mailową i też mamy sposób, żeby ludzie się na taką listę zapisywali, to im więcej osób mam na liście mailowej, to potem każda nasza komunikacja, robimy jeden mail, dociera do większej ilości osób, mamy drugi mail, dociera do jeszcze większej ilości osób. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby właśnie myśleć w swoim biznesie w tym kontekście, a nie tylko, żeby od miesiąca do miesiąca zarabiać pieniądze, bo to działa z miesiąca na miesiąc, ale długoterminowo zobaczysz mniejsze rezultaty niż osoby, które myślą w kontekście procenta składanego.
No i pytanie do Ciebie na koniec dzisiejszego odcinka. Gdzie Ty jeszcze widzisz u siebie albo u innych ideę procentu składanego i gdzie to i komu pomaga? Będę wdzięczny, porozmawiajmy w komentarzach, a tym samym wracam, bo jeszcze mam zaraz 3-godzinny live z moimi klientami, więc dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia jutro. Jutro będziemy troszeczkę podróżować. Pa!